Tyle jest powodów do radości, do wdzięczności. Przede wszystkim, tak jak przychodziliśmy prosić opiekę świętego Józefa nad młodymi, o wstawiennictwo jako opiekuna Kościoła, aby szczęśliwie odbyła się wizyta Ojca Świętego. Trzeba to głośno, to dziękuję. Jest też młodzież z wolontariatu. Proszę mi pozwolić, że szczególnie im podziękuję. Kalisz gościł młodych ludzi z Italii, z Francji z księdzem biskupem, ze Słowenii, z Hiszpanii. Bardzo pięknie się spisali. Są księża, którzy pracowali, ale też mieszkańcy Kalisza okazali się bardzo gościnni. Byli gotowi jeszcze więcej przyjąć. Bardzo serdecznie Wam dziękuję. Kiedy odprowadzałem o północy do pociągu, pociąg nazywał się Dom Józefa, pielgrzymów, jedna rodzina z dwojgiem dzieci mówi: jesteśmy bardzo szczęśliwi, że gościliśmy młodzież. A pytam się, a dlaczego powiecie? Proszę księdza biskupa, nasz dwuletni syn, dwunastoletni syn, cały rok uczył się angielskiego, bo goście przyjadą. Goście odjadą, on świetnie sobie radzi po angielsku. Popatrzcie, a ile owoców duchowych, radości niosła ta młodzież do rodzin. Bogu niech będą dzięki i trzeba powiedzieć, też jest tutaj pan minister, że rząd spisał się na pięć, ale z plusem też. <laughs> Dziękuję. W czasie wizyty.
Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią.
Dla mnie największym przeżyciem było to, że mogliśmy przeżywać tą uniwersalność Kościoła. W Polsce W tym małym kraju w stosunku do świata poczuliśmy, że nie jesteśmy sami, że ludzie różnych języków, narodów dawali piękne świadectwo i właściwie, choć sami mówili, że dużo energii zabrali z Polski, ufności w wierze, to właściwie my, Polacy, bardzo dużo skorzystaliśmy z tej wizyty. To był ten jeden element. A drugi, który zawsze towarzyszy, kiedy się spotykamy z następcą świętego Piotra, to jest ufność, że to Opatrzność Boża kieruje w Kościele, że y, mamy powody do tego, żeby wyrazić ogromną wdzięczność y, Panu Bogu za to, że wszystko tak szczęśliwie poszło, bo wszyscy mieliśmy ogromny niepokój. I to, co trzeba zauważyć, ogromną frekwencję nie tylko gości zagranicznych, ale jak zwykle nasi wierni nas, naszych oczekiwań nie zawiedli i w Częstochowie, i w Krakowie.